Uwaga, w paczce są węże i rzeczy radioaktywne. Wow. <coughs> Cześć, siema, z tej strony Hotaru i moja dusza fana autentycznie rozbłysła jasnym światłem, zielonym niczym, nie wiem, cza, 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 coś w tym stylu. Ale dobra, mniejsza o to. Dzisiaj po chyba dwóch tygodniach przyszła mi paczka z płytą. Czemu po dwóch tygodniach? No bo Poczta Polska przejęła moją paczkę i potem poczta w moim mieście nie chciała mi tej paczki wydać. No, no ja przepraszam za moje palce, ale aktualnie jestem, dosłownie przed chwilą wróciłam z dworu. Wróciłam do, do szkoły i nagrywam to. <laughs> Ale dobra, paczka, płyta Käärijä, People's Champion. Nie mogę się doczekać. Mówią, że to też jest edycja z autografem. Mm. Nie mogę się doczekać, to rozpakować. No więc zaraz do was wrócę z wielkim piskiem. I tak, nie mam dzisiaj statywu, ale kurwa, ja już widziałam, co jest w paczce, ja nie mogę ruszać, kurwa. Dobra, zanurzam w rękę. Czekaj. Kurwa, to coś nie działa. Kurwa, to nie działa. Autentycznie wyrwałam tą paczkę z całej tej koperty. I o Boże. O Boże. O. Dobra. Uspokój się, Bocian, uspokój się. O Jezu. Aaaa! Dobra, więc mamy zdjęcie Käärijä z autografem. Jezu, Jezu, jakie to jest... Ja pierdzielę. Aaaa! Jezu, jaki on jest cudowny. Lepszy niż, niż tych zdjęciach, które mam. No. Dobra. To, to, to jest cudowne, to jest cudowne, ale to jest sama płytka. O Boże, kupiona preorderem w ogóle. Słuchałam tej płyty chyba już, nie wiem, z dziesiąty raz już w tym tygodniu. O Jezu. To jest najlepsza, to jest najlepsza muzyka z tej całej płyty. Ale, o Boże. Mm, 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 mm. Sorry za krótki film, ale ja po prostu nie wiem, co mam powiedzieć. <laughs>